Cześć, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie z juwenaliów, które odbywają się w Bielsku Białej. Po pięciu latach nieobecności pojawiają się tutaj w plenerze i są organizowane koncerty, stoiska gastronomiczne, wspaniała atmosfera. Pomimo deszczu każdy się dobrze bawi i o to właśnie chodzi. W Bielsku Białej nie brakuje imprez. Zapraszamy do wspólnej przygody.
Rzuć rap, teraz jest okazja. Kto będziecie słuchać, jak znikną gimnazja? Inny. Teraz wy, teraz wy, teraz wy, teraz wy. Teraz wy, teraz wy, teraz wy, teraz wy.
Kasiu, powiedz mi, jak oceniasz tegoroczne juwenalia? Jaka jest frekwencja? Czy ludzie dobrze się bawią?
E, oceniam? No dwanaście na dziesięć oczywiście. Jak widzimy, bawią się mimo nie sprzyjającej pogody.
Bo padało, prawda?
Tak, popadało, ale peleryny były. Ludzie są cali mokrzy, ale jest dobrze.
Ale Avi Guzior tam wyszedł, przegonili chmury, no i wszyscy się dobrze bawią.
E, wiadomo, było ciężko, szczególnie po tym, że właśnie taka długa przerwa, no ale daliśmy rady, zebraliśmy wolontariuszy, zebraliśmy byłych przewodniczących, którzy nam też pomogli, dlatego że oni robili plenerowe juwenalia, więc tutaj jakby ich pomoc jak najbardziej, bo tak to nawet nie mieliśmy skąd zaczerpnąć tego, jak zrobić coś takiego. No i wydaje mi się, że jak na naprawdę tak sześć lat po, po plenerowych e, juwenaliach, to jest naprawdę dobrze.
No dobra, czyli co, za rok się znowu widzimy?
E, tak, a szczególnie, że już planujemy termin, będzie to szósty siódmy czerwiec, więc tutaj już mogę zdradzić, ale to jest taki sekret, <laughs> więc e, jak najbardziej szósty siódmy. Widzimy się tutaj, <laughs> mam nadzieję.
Tylko dla Bielsko T V.
Proszę rękę podaj mi, zmęczony próbami.
Cześć, siemanko!
Siema.
E, pierwszy raz w Bielsku?
Pierwszy raz.
Pierwszy raz, okej. Jak oceniasz tutaj bielską publiczność?
Widzę, że świetnie się bawią i inni mogliby się uczyć od was tego. Bardzo nas napędza do tego, żebyśmy my też dawali nawet dwieście procent z siebie, więc Im lepsza publiczność, tym lepszy koncert tak naprawdę.
Super, fajnie, dobra, dzięki.
Także dzięki wielkie.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego co dobre.
Cześć. Jak się bawisz na juwenaliach?
Super, jest naprawdę super, bardzo fajnie. Pozytywna energia, najważniejsze.
A ty jesteś studentką Uniwersytetu Bielsko-Bialskiego?
Nie.
Okej, a co cię tutaj przekonało, żeby przyjść?
Artyści, którzy tutaj śpiewali i jeszcze jutro też będę. Um, no, słucham ich na co dzień, to jest taka muzyka, której wydaje mi się, że każdy w dzisiejszych czasach słucha, nie jakieś smęty i takie różne te. Także z przyjaciółmi tu jestem, więc super się bawimy.
Tak? A kogo, a na kogo specjalnie przyszłaś? Kto cię poruszył, tak?
Myślę, że wszyscy.
No pewnie, no to widzimy się pod sceną.
No pewnie.
<laughs> A jesteście studentami uniwersytetu?
Tak, naturalnie, no naturalnie.
No, no tak, tak, tak wyszło.
Fajnie.
Tak wyszło. Jak na Bielsko jest przyzwoicie, tak powiem. Jest przyzwoicie jak na Bielsko. Jest... Ja się, ja się dobrze bawię.
Nam też, się, nam też ciężko powiedzieć, bo kurczę, byliśmy w Katowicach jakiś tydzień albo dwa tygodnie temu to było.
No to też nie, nie można tego porównać do Katowic, aczkolwiek jak na Bielsko uważam, że jest przyzwoicie.
Jest, jest dobrze jak na Bielsko.
Siemano, cześć!
Siema!
Cześć!
O Jezu, siema!
Cześć! Jak się bawisz?
Zajebiście!
Kto tam gra na scenie?
Happysad!
Tak?
Jest bardzo fajnie, mogłoby być więcej stoisk z alkoholem, wiem, jestem jak alkoholik, ale, ale mogłoby być, bo kolejka była duża. Najbardziej czekałam na koncert Aviego, swoje marzenie spełniłam, ale do końca bawiłyśmy się świetnie. I nadal się bawimy super.
Ale Happysad jest najlepsze.
Bardzo.
No jest świetnie, jesteśmy tutaj ze względu na Happysad jako nasz sentyment, ale w ogóle jest mega atmosfera, deszcz nie przeszkadza, super.
Bawię się przednio. E, jeżeli chodzi o klimat juwenaliów, naprawdę klimat niepowtarzalny. Można tu spotkać masę, masę, masę ludzi, ale powiem tak. E, najlepszym elementem tych juwenaliów jest kolejka po piwo. Tam naprawdę można się wybawić lepiej niż pod sceną, ponieważ jeżeli czekasz na piwo pół godziny, spotykasz innych ludzi, którzy też czekają na piwo i wspólnie wymyślacie, jak, jak spędzić ten czas, żebyście się nie znudzili w tej kolejce.
No.
Także to jest naprawdę bardzo fajny czas i polecam każdemu.
Ja bardzo dobrze się bawię. Postanowiłem, że przyjadę tutaj, nie sądziłem, że będę w ogóle, ale bardzo dobrze, przyjemna atmosfera. No coś się dzieje, tak? No to najważniejsze, no.
W końcu, tak. A powiedz mi, jesteś z Bielska?
Nie, z Cieszyna jestem, wiesz?
Witam serdecznie. Jak się bawisz na tegorocznych juwenaliach?
Bardzo dobrze. Jest super, fajni artyści, więc godne, godne juwenalia. Polecam.
No to fajnie, dzięki wielkie. Wszystkiego dobrego.
Ja brałem wtedy twoje ręce i kładłem je sobie na...